Siema, siema, tutaj Mateusz z kanału Wrestling My Life. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym podsumowaniem tygodniówek Raw oraz NXT. Zacznijmy sobie od Raw. Raw otworzył Viper Randy Orton, mówiąc, że po wyeliminowaniu Edge'a, Christiana i Big Show'a ma chęć na zdobycie pasa WWE po raz bodajże 14 i wyzywa na SummerSlam obecnego WWE czempiona Drew McIntyre'a. Czy McIntyre przyjął wyzwanie, o tym powiem wam później. Pierwszą walką, którą mieliśmy na Raw, to był Triple Threat Match o miano pretendentów do Raw Tag Team Championship między Viking Raiders, Angelem Garzą i Andrade, a Cedriciem Alexandrem i Ricochetem. Górą Angel i Andrade. Myślę, że to jest dobry pomysł, że Angel i Andrade są takim tag teamem, którzy mogą zmienić tą dywizję Raw Tag Team, gdyż powiedzmy sobie szczerze i otwarcie, dywizja Tag Team mało kogo obchodzi, po prostu jak to się mówi potocznie zsiepałe, ale wierzę w to, że Meksykanie mogą to zmienić. Mieliśmy także oświadczenie tak jakby czy brawl, powiedzmy, że brawl między Sethem Rollinsem i Dominikiem, synem Reya Mysterio. Skończyło się niezłym wpierdzielem, jak to się mówi. W sprawę włączył się Aleister Black. No i Aleister skończył tak samo jak Rey Mysterio, znowu wgniecione oko Aleistera między stalowe schody. Ponownie ta sama akcja. Po nie w czasie zorientował się Dominik. Chciał pomóc Aleisterowi. Rollins z Murphym dostali, jak to się mówi, parę kijów samobijów. Zobaczymy, w jaką stronę to się pociągnie, ale mam nadzieję, że nie w stronę singlowej walki Dominika i Setha, bo nie chcę tego, nie bardzo chcę taką walkę oglądać. Piszcie w komentarzach, co też myślicie o tej walce. Mieliśmy także walkę powracającego po dłuższej nieobecności Mustafy Aliego z Bobbym Lashley'm z grupy Hurt Business. Zwyciężył Lashley. Według mnie to jest to średnie rozwiązanie, gdyż Ali dopiero wrócił i pierwsza walka singlowa od razu porażka. No średnie. Mieliśmy także walkę o mistrzostwo kobiet Raw między Sashą Banks a Asuką. Górą Sasha. Powiem wam, dość głupia końcówka, bo walka się zakończyła w ten sposób, że na zapleczu Bayley biła się z Kairi Sane, z przyjaciółką Asuki. No i Asuka wyszła z ringu, chcąc pomóc przyjaciółce, pozbawiając siebie szansy na zdobycie pasa mistrzowskiego. Ponownie głupia końcówka i totalnie tego nie kupuję. Ogólnie już za dużo według mnie Bayley i Saszy, po prostu jest ich za dużo, wszystkie pasy mają kobiety, jakie tylko są.
Mam nadzieję, że wkrótce to się zmieni. W walce wieczoru Raw mieliśmy Extreme Rules mecz o mistrzostwo WWE między Dolphem Zigglerem, pretendentem do tytułu, a mistrzem Drew McIntyrem. Znowu, znowu pewnie będzie miał ktoś pretensje, że nie zaczynam od mistrza. Górą Drew McIntyre. Potem RKO zza pleców od Randy'ego Ortona. Powiem wam, że Randy jest najbardziej podbudowanym teraz zawodnikiem, jeżeli chodzi o Raw, i McIntyre nie może mieć lepszego rywala na SummerSlam niż Randy. Przejdźmy do NXT. NXT otworzył kobiecy tag team match między Io Shirai i Tegan Nox a Dakotą Kai i Candice LeRae. Górą mistrzyni i Tegan. Fajna walka, fajne by to się oglądało. Mieliśmy też oświadczenie Keitha Lee w stronę Karriona Krossa. W sprawę postanowił się włączyć Cameron Grimes. Dostał lanie od Keitha i tak to się zakończyło. Keith wezwał do walki Karriona, Karrion przyjął tą walkę. Zobaczymy, jak to się skończy. TakeOver 30 mieliśmy w walce wieczoru Triple Threat Match o miano uczestnika walki z drabinami o Mistrzostwo Ameryki Północnej, które zwakował Keith Lee, między Finnem Balorem, Dexterem Lumisem a Timothym Thatcherem. Zwyciężył Dexter i to on dołączy do Bronsona Reeda właśnie w wyścigu o ten pas. Powiem wam, fajnie to się ogólnie rozwija jak na razie, no bo skład walki jak na razie zawiera takich zawodników, którzy jeszcze nic nie zdobyli w NXT, którzy są takim nowym narybkiem, pochodzą oni z turnieju NXT Breakout i naprawdę to się ciekawie zapowiada. No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, kto tam jeszcze się zakwalifikuje. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Piszcie w komentarzach na temat walki Dominika Mysterio z Sethem Rollinsem, czy podoba wam się, czy się wam nie podoba. Piszcie, jak się wam tam film podobał i już wkrótce na przełomie kilku tygodni na kanale zawita nowa seria, także zachęcam do subskrypcji, zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku Wrestling My Life. Także trzymajcie się, miłej niedzieli, heja!